Hello, hello, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA Online, a dzisiaj robimy finał napadu TITAN w akcji. Dobra, co my tu mamy? To jest ta chwila, na to czekaliśmy, mamy już wszystko, co potrzebne, by zgarnąć Titana sprzed nosa Eberhard. Niech wszyscy przemytnicy w stanie się dowiedzą, że wznawiamy interes. O tak, chyba. Oh yeah, man. Ej, może zrobiłbym to... Nie, zrobię to solo. Podobno są jakieś problemy między przyłączaniem się i wychodzeniem, także może być ciekawie. Dobra, tam już Oskar czeka na mnie coś, ja... W co ja jestem ubrany? Przecież to jest jakieś... Nie no, to jest jakieś brzydkie, gówniane. Jeszcze ten będzie leciał, chłop. O, ja chyba będę na tym działku. No fajnie, fajnie. Możesz zebrać dodatkowy zestaw uzbrojenia. Aha, no to spoko, że się pojawiło to w momencie, gdy już startuję. <laughs> A, dzięki, dzięki. Dzięki, gro. Gdzie jest ten TITAN? Przechwyć Titana 250D. No i robimy to. Udajemy się na miejsce, zbliżam się do Mogule, do Titana i rozpoczynam. A ty musisz załatwić mu silniki i zmusić do lądowania, przyjąć kontrolę i zwrócić go przeciwko tym dupkom. Aha. No simple, jest. Taki zawodnik z CS-a 2. Ej, dobra, widzimy tam Titana w oddali. Zbliżamy się. Zagłuszacz czeka w gotowości, rozumiem, rozumiem. A, to ja już mam rozpoczynać akcję. Dobrze. Panie Oskar, dobrze pan tam kieruj. Musimy dobrze uszkodzić. Ty, może po silnikach będziemy strzelać i będzie to miało lepsze ten przebicie. Bo nic mu nie spada. No halo. Dojedź go. Już spada. Ciekawe, czy w wiatrakach, na wiatraki spadnie. To przecież stamtąd będzie ciężko wystartować. Mam nadzieję, że nie będzie lądował na wiatrak. Teraz się zakumplowaliśmy z Oskarem. Paweł robi na nowej wersji napad. Ja robię na starej. O, wpada. Będzie awaryjnie lądował. A postrzelajmy jeszcze w niego. Trzymaj ostrzał, no dobra, no. Coś tu jeszcze się pojawi? Kurde. Rakieta była. Ona tak szybko nadleciała, że człowiek się nie spodziewał. Tam coś leci. Ej, no dwa. To przez tego gościa. Coś tu jest. Coś tu strzela. Zaczekaj, aż TITAN wyląduje. No spoko. Jeszcze nie wylądował? Już wylądował. To lecę. Nara, mordo. Bo ja widzę, że ty chyba nie będziesz lądował. A, bo nie chcesz się narażać, ja to mogę, tak? Czyli musiałem wyskoczyć jeszcze. Ty, Oskar, to mi się nie przydajesz aż za bardzo. Dobra, sam napadnę na ten TITAN. Gdybym miał moją broń, to wiadomo, że byłoby o wiele prościej.
Ale nie możesz brać swojego uzbrojenia, bo jest za dobre. Muszę grać jakąś M-ką w ogóle. Gdzie jest tutaj? W trawie biegają i ich praktycznie nie widać. Leży. Musimy się zbliżyć do tego Titana. Dobra. Już jesteśmy. Mam coś do wysadzania? Granat. Patrz, nie wysadziło się. Dobra. Zgarnijmy tych ludzi. Jeden leży. No, you out. Kurde, skąd? Tu cię mamy, gagatku. O, i tam jest ten gagatek jeszcze. Dobra, chyba gościu przylatuje nas ochraniać jeszcze. No wsiadaj, wsiadaj. Nie ma się co zastanawiać, bo trzeba... Nie wiem, co trzeba zrobić, skoro to jest uszkodzone. A nie, nie możemy chyba. Naprawić silnik trzeba. Nie, nie. Nie, no, że sam zepsułem, to jeszcze muszę sam go teraz naprawić. O kurde, nie, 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 tak się nie bawimy. Dawaj tego pilota. Ja mam nadzieję, że on tu na mnie nie spadnie. Ja spadł na Titana, no wprost Titana, po prostu na Titana. Jak mam naprawić ten silnik? O, było. S, D, W, D, S, D, S, O, S, D, S, W. Mhm, fajnie. Dobrze, jak to osłaniać. <laughs> SAS, A, D, okej. A, S, W, A, W, okej. S, D, A, A, dupa. <laughs> Znaczy, <laughs> źle. Dobra, udało się. Tak to działa, tak to działa, tak się naprawia szybko. Dobra, tam jest jeden. Dobra, wsiadam, nie ma co się z nimi strzelać. O! Cutscenka, co leci? Co to jest w ogóle? Czemu ja jestem teraz tutaj? Nagle jestem tutaj, przecież wchodziłem do auta. Do auta, do samolotu, do Titana, no spoko. Jeszcze muszę sam załadować. Naciskaj Enter, aby... <laughs> No spoko. Enter, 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 enter. Szybko, szybko, bo tam idą, nie widzisz? Co tak wolno, gościu? Ładuj to. No ładuj to szybciej, no proszę cię. Helikopter tu nad głową ci Ty, gdzie jest ten gościu, co ma mnie osłaniać? Oskar. Helikopter mnie dojechał. A co, oni amunicji nie mieli, że musimy własną ładować? Nie rozumiem. Co to było? O, uciekają. Nie uciekniecie, zero świadków. Albo będą świadkowie naszej wielkości. Dobra, wsiadamy. Po co on drugiego boksa przywoził? Jak ja stąd wystartuję? Dobra, chyba dam radę. Przytrzymaj, żeby użyć działka. No dobra, mamy działko 40 mm do używania, chociaż tyle.
Uzbrojenie Titana znajduje się po lewej stronie samolotu. Spoko. A, do góry. Chowamy podwozie. Ucieknij z Titanem, ale gdzie? Zniszcz centrum operacyjne. Okej. Lecimy. Jeśli wystrzeli rakietę, to będzie po mnie. Udało mi się zniszczyć, ale to nie było jedno. A, przeładowujesz się, no spoko. Dobra, to zawracamy. Chociaż nie, powinniśmy zawrócić w tamtą stronę najlepiej. Ej, ktoś się rozwalił za nami. Musimy zniszczyć pułap trochę też. I złapiemy z tej strony to centrum. Mamy. F. Okręt ich się wynurzył. Co? A, tam jest kosatka chyba zaznaczona. A ja głupi strzelam to, bo myślałem, że podświetla mi coś. Dobra, dużo skupienia, dlatego trochę teraz mniej mówię, ale nie szkodzi. Zrobimy to sami. Helikoptery się zbliżają też. Co? Wypuścili rakiety. A przecież nie będę przyłączał między innymi. Jest źle. Jest źle. Nie mam autopilota tutaj. Trafiają mnie. A. I dalej trafiają. Nie wiem, czy będzie można mnie zniszczyć tak naprawdę. No do tego okrętu nic nie dolatuje. Ja bym zaraz się wywalił w ścianę. Tutaj zbudowaną z kamieni skalnych, osadowych. No puszczam flary i nic te flary nie zrobiły. <laughs> Siemano. Nara. Woohoo! Mhm. Wyjdź. Cały czas się za mną ten helikopter trzyma i nie mogę się do niego odwrócić. Myślę, że może nie być taki szybki jak ja jestem. Dobra, nawet nie będę ich ścigał. Lecę po prostu na ten pociąg. O, w oddali widzimy już ten pociąg. W ogóle jaką demolkę robię z tymi typami. A jestem sam. Czołgi mają. Nie. Do góry. Wow. W ostatniej chwili to zrobiłem. Dobra, zrównaliśmy się. Przeładowywanie. Wypadł z tymi helikopterkami. O kurde. Za dużo mnie to kosztuje. Dobra, wracamy.
Przeładowywanie, mam nadzieję, że nie lecę w żadną górę. Dobra, nie, nie lecimy w żadną górę. Helikopter za nami tylko leci. Daję tylko trochę dystansu do tego pociągu. Teraz zawracam. Będzie łatwiej to zaatakować. Kurde, nie, nie! Było nazbyt blisko. Ej, był dźwięk, jakby opona pękała. Zniszczono. Woohoo! Co dalej? Może jakiś budynek? Co dalej? Co dalej, kolego? Trochę się czuję, jakbyś mnie wykorzystywał, ale no, dobra, to lecimy. Na hangar. Paradoksalnie sam sobie kupiłem takiego, więc co miałem go okraść? O, już cutscenką się ładuje lądowanie, spoko. No i epicko lądujemy.
Man, I was intense!
<laughs> Chłop się cieszy. Chłop się cieszy. Oj, uważaj, uważaj, bo zadyszka złapiesz.
Bigger from down here, man. Oh, that's a lot of money.
W ogóle, jak gra cały czas zakłada, że jesteśmy biednymi graczami.
Way of hiding this thing.
Tyle napadów na kasyno, na Cayo Perico.
Recognizable.
Wciąż mówił, że jesteśmy biedni.
Buyers lined up. Take care of the paperwork.
No.
You go grab a beer.
A, mam się odprężyć. A, no, spoko. Przecież odwaliłem tylko całą czarną robotę.
That's how it's done.
Ten z fajką wchodzi do samolotu. A ładowałem tam przed chwilą amunicję. 507 tysięcy. No i spoko, moi drodzy, tym samym... O, dzwoni do nas. Dobra, fajnie. I co? Kasa jest na moim koncie. 500 tysięcy. Dobra, dobra, nie chcę mi się z tobą gadać. Podsumowując, jeśli ktoś przysiądzie do tego, jest w stanie to zrobić w godzinkę na spokojnie. Pół miliona za taki napad, całkiem spoko, bo można to wykonać solo, no nie? Także myślę, że jak najbardziej się opłaca, bo jest to też nowość. Na pewno po kilku razach zrobienia zwróci się cały, cały zakup hangaru, więc także tym akcentem kończymy ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Przypominam tylko o łapce w górę i zostawieniu subskrypcji oraz komentarza, żebyście się podzielili własną opinią na temat tego, co myślicie o tym mini napadzie, no tak to nazwijmy, bo to taki Cluckin' Bell trochę. No i do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.